Nie lękamy się trudności, gór wysokich, ścieżek krętych, bo Ty jesteś z nami co dzień, Janie Pawle, Ojcze Święty.
Publiczna Katolicka Szkoła Podstawowa imieniem Błogosławionego Jana Pawła drugiego rozpoczęła swoją działalność w dwa tysiące ósmym roku. Po raz pierwszy mury naszej szkoły opuszczą uczniowie klasy szóstej. W naszej szkole dbamy o wszechstronny rozwój i wychowanie naszych dzieci. Postępujemy zgodnie z nauką Kościoła katolickiego oraz nauczaniem błogosławionego Jana Pawła drugiego. Naszym uczniom mówimy, by wszelkie ich działania były w myśl słów błogosławionego Jana Pawła drugiego. Uczyńcie ze swego życia coś wielkiego. dwudziestego drugiego lutego w sobotę o godzinie dziesiątej zapraszamy rodziców wraz z pociechami do naszej szkoły. O godzinie dziesiątej dla uczniów zostanie przedstawiony program artystyczny pod tytułem Opowieść wigilijna. Zobaczą Państwo, w jaki sposób rozwijamy talenty naszych uczniów, jak pracujemy tutaj w szkole, więc zachęcamy do odwiedzenia dwudziestego drugiego lutego o godzinie dziesiątej naszej szkoły i może to pomoże Państwu podjąć decyzję o zapisaniu uczniów do klasy pierwszej w roku szkolnym dwa tysiące czternaście na piętnaście. Zapraszamy serdecznie.
Witam Was bardzo serdecznie. Chciałabym, żebyście mi dzisiaj odpowiedzieli na kilka pytań odnośnie Waszej szkoły. Do jakiej szkoły uczęszczacie?
Katolickiej Szkoły Podstawowej, Podstawowej imienia Jana Pawła drugiego w Tarnobrzegu.
Co Wam się najbardziej podoba w naszej szkole?
Na, w naszej szkole podoba, podobają mi się zajęcia dodatkowe. Y, panie są bardzo miłe. <clears throat> Y, no i w ogóle y, klasy są bardzo dobrze wyposażone i wszystko tutaj w tej szkole.
Mi się podoba najbardziej mszy, które są w środę o ósmej.
Jaki jest Wasz ulubiony przedmiot i dlaczego akurat ten przypadł Wam najbardziej do gustu?
Mój ulu- moim ulubionym przedmiotem jest w tej szkole zajęcia komputerowe, ponieważ wtedy można włączyć sobie komputer i ewentualnie popracować sobie na tych komputerach, coś tam napisać, pobawić, pograć.
Mhm. No.
Mi się podoba w szkole nauka.
Mi się najbardziej podoba język angielski, bo można się nauczyć, y, nauczyć na przykład innych słówek.
Mi się najbardziej w szkole podoba matematyka, bo się liczy mnożenie, dzielenie.
Mhm.
Mi się najbardziej podobają dwa przedmioty, plastyka i przyroda, bo na plastyce można y, bar- bardzo dużo się nauczyć, można pomalować, a na przyrodzie uczymy się o przyrodzie i to, o, o tym, co otacza nas.
Mhm. Jakie zajęcia dodatkowe uczęszczacie najchętniej?
Najchętniej uczęszczam na zajęcia taneczne, bo są fajne, jest, są dużo ruchowe, są dużo przedstawień jest, no i gitarowe. Gitarowe można się nauczyć dużo grać.
Teatralne. Można tam, są bardzo dużo zabaw, można tam się pośmiać.
Kochani, jesteśmy w szkole katolickiej. Czy tak?
Tak.
Co to znaczy? Niektórzy z Was już mają doświadczenie uczęszczania do tej szkoły sześć lat. Niektórzy uczęszczają znacznie krócej, bo czwarty rok. Niektórzy pierwszy rok. Co to znaczy, że jesteśmy w szkole katolickiej?
Jesteśmy w szkole, w której utrwalane są wartości chrześcijańskie.
Ta szkoła pomaga nam iść drogami Chrystusa. Uczą nas tutaj wszystkiego, czego będziemy potrzebować w dorosłym życiu i można się tutaj zapisać na różne kółka.
Jakie zatem kółka uczęszczacie?
Kółko języka niemieckiego.
Zajęcia teatralne.
Kółko gitarowe.
Tak.
Taneczne. Kółko matematyczne.
Mhm.
Ekologiczne. Kółko przyrodnicze.
Lubię przychodzić do szkoły, ponieważ y, uczymy się wielu ciekawych rzeczy y, i są też nasi koledzy.
Żeby pokazać, jaka atmosfera panuje w naszej szkole, to powiedzcie, jakie by to były kolory?
Żółty.
Dlaczego żółty?
W naszej szkole zawsze świeci słońce.
Czerwonego.
Dlaczego?
Ponieważ y, zawsze, kiedy jest nam nawet smutno, to ktoś nas pocieszy jak, y, i rozpali w naszej duszy nową nadzieję.
Ja bym opisała y, szkołę kolorem zielonym, ponieważ zielony kolor jest łagodny i przyjemny dla oka, a w naszej szkole nigdy nie dzieje się coś agresywnego. Zawsze jest tutaj bezpiecznie.
Jeszcze inne powody, dla których chciałby tu zaprosić kolegów.
Są ciekawe lekcje.
Bardzo się zaprzy- łatwo zaprzyjaźnić z dziećmi. Zawsze coś tu się dzieje.
Mamy dobrych nauczycieli.
Na pewno osoby, które przyjdą do naszej szkoły, zostaną dobrze przyjęci przez nauczycielów i uczniów.
Zapraszamy do naszej szkoły.
Zawsze wesoło.
Lubimy naszą szkołę.
Zapraszamy do naszej szkoły. Nie lękamy się trudności, gór wysokich, ścieżek krętych, bo Ty jesteś z nami co dzień, Janie Pawle, Ojcze Święty. Czas ucieka, wieczność czeka i choć łódka życia krucha, chcemy dotrzeć z nią do źródła, by się w jego mądrość wsłuchać i na głębie śmiało płynąć, mocno w ręce ująć wiosła z niebieskiego Twego okna, Ojcze Święty, pobłogosław.